Witam was w kolejnym odcinku Żniw. Ciąg dalszy. Lecimy dalej mm, z tematami. Wczoraj z tej pszenicy jeszcze udało mi się wykosić w sumie trzy hektary. Lekko z górką trzy hektary. No i dzisiaj od dziewiątej już dziabiemy, czyli już godzinkę, godzinkę mamy za sobą. No i na chwilę obecną mamy dwa hektary, w sumie, no niecałe dwa hektary wykoszone. Także te, te hektar osiemdziesiąt, hektar dziewięćdziesiąt na godzinę robimy. Jest tutaj no słomy sporo, nie ma, nie ma co gadać, że nie ma, bo jest. Noże są obrócone. Kurde, te radyjko mi tu będzie pstrykało. Noże są obrócone, więc sieczka pięknie rozdrobniona. Ale powiem wam, że jakby tutaj była mm, taka mm, brona, mm, zgrzebło, to by zrobiło tutaj robotę, to by to wszystko porozwalało, porozciągało. A dzisiaj jeszcze jest taki wiaterek, wiecie, to by to po prostu to fruwałoby wszystko w powietrzu. Yy, <clears throat> mam ścinacz zwężony jakby maksymalnie, o tak. Yy, I słuchajcie, yy, nie mogę go szerzej rozwalić, bo mi rzuca na łan. Mógłbym tam troszeczkę jeszcze rozsunąć, to by tam było na styk, ale zaraz gdzieś się ciągnie i takie kurde grzywy zostają, wiecie? Dlatego jest taki pasek, yy, można powiedzieć, nie wiem, trzydzieści centymetrów, gdzie on tak jakby nie dorzuca do, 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 do końca. I można byłoby się pokusić o stwierdzenie, że mógłby być do niego yy, model większy, jeżeli chodzi o header. Yy, sześć dwadzieścia w zupełności byłoby ok, do tego rozrzutnik plew yy, i... I wtedy ścinacz mógłbym podnieść sobie wyżej. Ja wiem, że wtedy byłoby więcej masy, tak? Ale ta też, te, te więcej masy byłoby rozdrobnione yy, przynajmniej na te trzydzieści, tutaj mamy centymetrów, trzydzieści czterdzieści centymetrów, plus jeszcze, yy, plus jeszcze jakbyśmy mieli szerszy header o yy, przeskok byłby o sześćdziesiąt, to myślę, że te dwadzieścia jeszcze można byłoby, czyli te pół metra więcej z jednej i z drugiej strony. Yy, poświęcić właśnie na rozrzucenie. O, tu widać właśnie dokładnie jak, jaka przestrzeń zostaje. No i za bardzo nie mogę, bo mi tutaj kurde rzuca. I tak zajeżdżam, bo wieje nam ze wschodu wiatr i teoretycznie zabiera na tamtą stronę, ale, ale jest jeszcze, jest jeszcze taka właśnie przestrzeń, gdzie, yy, gdzie tutaj yy, mogłoby to ciut dalej polecieć. Nie dużo, ale, ale choć trochę. Już może zejdę z, yy, na chwilę i, i, i zobaczę, może troszeczkę bym go szerzej roz, rozsunął. Yy, cóż więcej mogę powiedzieć? Plon jest lepszy, jest dużo lepszy. Stanowisko po grochu, ale i tak tutaj widać, że śmietka też gras, grasowała. Mam nadzieję, że kamerka to odda. Tu, szczególnie na tej, na tak na, na górce, to idzie dosłownie yy, z ukosa. Takie czarne u góry kłosy. Tutaj też się zdarzają, nie powiem, że nie w łanie, ale tu szczególnie na tej górce. Yy, I dosłownie tak jak ona tam schodzi nieru-, nie, nieregularnie, tam te kłosy yy, czarne yy, są w większej liczebności. Także no też tutaj plon jakby jest obniżony przez to. Na pewno nie tak jak w monokulturze pszenica po pszenicy, co wczoraj Juliusa kosiłem, ale już jest tutaj dużo lepiej. Naprawdę dużo lepiej. Czyli płodozmian też ma na to wpływ. Jeżeli chodzi o zabiegi, ja nic innego nie robiłem niż na tamtej działce. Wszystko to samo. Ta sama, te same T jeden, te samo T dwa, chwasty. No tutaj na chwasty poleciałem jeszcze raz, bo miotła wyskoczyła oczywiście, pewnie uodporniona. Aksjalem drugi raz dookoła całe pole, jeszcze tamto i nadal, nadal nie zadziałało. O chwastach to też y, poświęcę troszeczkę, y, znaczy poświęcę inny materiał. Mm, powiem czemu co mogło wyjść nie tak i, i skąd to się bierze, że, że, że tyle na przykład w tamtym dołku, w tamtej stronie pola y, jest tyle, tyle tych chwastów. Tutaj, jeżeli chodzi o mm, odmianę, y, mamy nic innego jak odmianę Moschus. Y, no i naprawdę, naprawdę trzeci chyba rok, jeżeli się nie mylę, to jest trzeci rok z rzędu, gdzie Moschus występuje na naszych polach. I powiem wam, że dalej, dalej ta odmiana zostanie. Naprawdę, naprawdę dobrze, bardzo dobrze wychodzi. No jeżeli, no Julius to jest najwierniejsza odmiana. Ja wiem, że tam plon był niższy i można powiedzieć, weź ty się palnij w łeb, masz tutaj Moschusza, który sypie więcej. Yy, I to jest, to jest przynajmniej półtorej ton, półtorej tony więcej. Yy, więc weź ty się, mówię, walnij w łeb, ktoś z was powie, siej Moschusza, a z Juliusem sobie daj spokój. No tak, tylko że ja Juliusa sieję ponad dziesięć lat i zawsze gdzieś ten Julius wychodził bardzo dobrze. Yy, ten rok jest specyficzny.
Z oczywistych błędów, już nie będę oczywiście powtarzał się to, o czym mówiłem w, w poprzednich filmach, ale naprawdę warto byłoby, warto byłoby zainwestować w płodozmian, chociaż tutaj mówię, no, no nie ma, nie ma złego płodozmianu, z tym, że jest co do poprawy, tak, bo, bo naprawdę e, widać, widać progres, tak? O, klapki trzeba założyć i wyjdę, zobaczę ten ścinacz, co tam się, czy da, da radę go poprawić, czy nie da rady go poprawić. I za chwilę do was wrócę. No i tak udało mi się podnieść, kurde, trochę, trochę zagmatwane, bo nawaliło się tam pod to klapę syfu, wiadomo, no ścinacz pracuje, to i to wszystko tam się zbiera. Uniosłem o jedno oczko do góry i zwęziłem go na, na jakby na rozstawie. Zobaczymy, jak się obrócę, jak to będzie, prawda, wyglądało. Może będzie ciut lepiej. No taki zresztą mój zamiar był, ale już widzę, że już, już tam szerzej to troszeczkę idzie. Więc yy, chociaż te dwadzieścia centymetrów to już będzie <clears throat> robiło naprawdę sporą robotę, prawda? Yy, aby mi na łan tylko nie rzucało. No i tak jak mówię, zajeżdżam z jednej strony, wykaszam, żeby wiatr nie rzucał właśnie mi tam gdzieś na, na, na łan tego. Bo jakbym z tamtej strony przekaszał, to by wszystko mi leciało na łan i muszę z jakby z jednej strony tylko, prawda, kosić. To, to, to jest jakby jeden mankament, ale szersze poprzeczniaki i, i, i powinno, powinno to wszystko mieć sens, prawda? No zaraz się obrócimy, zobaczymy też, jak to, jak to mi wyszło. Czy efekt, który chciałem uzyskać, yy, został, yy, został uzyskany. Ależ no kotuje się. Dzisiaj to no, mamy na zewnątrz już trzydzieści jeden stopni, ale powiem wam, że jest yy, wiaterek i aż tak bardzo tego, yy, tej temperatury nie czuć. Już jest, już jest dużo, dużo, yy, dużo lepiej. O, tutaj jeszcze sobie właśnie podkoszę to. Te kawałki tutaj, tutaj tej już pszenicy między tym na pewno nie będę podsiewał. Tutaj wyjdzie, wyjdzie podsiać ładnie trawki. O, i tego klina na pewno już tutaj nikt nie będzie dosiewał, tym bardziej, że to będzie rzepak, ani jak to nie będzie opryskać, ani, e, ani wjechać tam, więc e, całość pod fotowoltaikę będzie tutaj e, uprawiane. Nie będzie uprawiane, tylko będzie no uprawiony i posiana, posiana najzwyczajniej w życiu trawa. Nic tutaj więcej nie będę, prawda, kombinował. O. Tylko trzeba będzie to po prostu uprawić i, i podsiać trawki.
Okej, mamy tutaj. Jeszcze raz i będzie gitara. No dzisiaj pogoda to jest i idealna do, do, do sechu i do, e, i do koszenia. No pięknie, pięknie to wychodzi. Pięknie się dzieje. Temperatura odpowiednia. Zobaczcie, widać wszystko po drzewach, jak to się wszystko zachowuje na, na chwilę obecną. Jeszcze to, ten trójkącik dziabnąć. O, i będzie, będziemy mieli tutaj wykoszone już. Pszenica tutaj bez żadnych zabiegów. O, żeby nie za blisko, bo będzie nieszczęście tylko z tego. Okej, załatwione. Załatwione mamy. I lecimy dalej w łan. Oczywiście na końcu wam powiem, jak skoszę to pole, jaki, jaki plon był. Plan jest dzisiaj na dwadzieścia pięć hektarów. Wczoraj praktycznie od jedenastej, no może troszeczkę przed jedenastą wyjechałem, już dokładnie też nie pamiętam. Udało mi się wykosić dwadzieścia hektarów do dwunastej w nocy. O dwunastej w nocy byłem już na, na gospodarstwie u rodziców, kombajn pod wiatą. Także dzisiaj, jeżeli do tej pory uda się wykosić, bo jakieś tam deszcze zapowiadają, mam nadzieję, że do nas jeszcze nie dojdą, to plan jest na dwadzieścia pięć hektarów dzisiaj, żeby uczknąć. No i jak wykosimy te dwadzieścia pięć hektarów, to zostanie około osiemdziesiąt do wykoszenia. Zostaje nam pszenica, pszenżyto oraz jęczmień. Plan jest taki, żeby właśnie wykosić wszystkie pszenice. Na końcu pszenicę nasienną najpierw wydmuchać, po, po pszenicach innych odmian wydmuchać zbiornik, obkosić dookoła całe pola, to wszystko co, co z boku, wiadomo, jakieś, jakieś pozostałości chwastów na pewno tam będą, więc to też pójdzie jakby na, na taką kupę do sprzedaży, na konsumpcję, a reszta będzie koszona na materiał siewny. No właśnie do Ławranowicza będzie oddawany, także yy, myślę, że jak nie popada, to w przyszłym tygodniu, na początku, do połowy przyszłego tygodnia, chociaż, chociaż jakby nie popadało, to mamy sobotę, niedzielę, poniedziałek, wtorek, teoretycznie powinno być po żniwach już. Yy, także no na razie, na razie tyle. Myślę, że usłyszymy się na końcu, yy, na końcu pola.
No i teraz kończymy właśnie e, Dubaja. Dubaj, e, za chwilę będę znał wyniki. Jak tylko jeszcze dwa razy przyjadę, Tomek pojedzie na wagę. E, plus minus sześć ton. Jeżeli chodzi o Moschusa, mamy skoszonego, zważonego. No i słuchajcie, zabrakło średnio, średnio dwadzieścia kilo do ośmiu ton, żeby średnia wyszła. Czyli sumując, e, średnia z hektara Moschusa e, kształtuje się na poziomie siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt. Tak to wygląda. Wynik jak najbardziej na plus, chociaż no na plus mogło być lepiej. Z wiadomych oczywiście względów jest mniej. Naprawdę miejscami łan wyglądał bardzo, bardzo dobrze, gdzie nie było aż tak silnie porażone przez śmietkę. To, przez, przepraszam, przez pryszczarka. To wyobraźcie sobie, że nawet w, wiecie, gdzieś tam w dołkach przy przystawie, no to tam, tam plon mógł być nawet, bym powiedział, koło dziesięciu. Ale co tu, co tu mówić, że mógł być, żeby babka miała wąsy, to by dziadkiem była, prawda? Yy, także taka średnia wyszła i powiem tak, no w tych okolicznościach jest to dobry wynik, ale gdzieś wiadomo z tyłu głowy siedzi, że jednak, jednak mogło być lepiej. Mogło być lepiej przez zaniedbanie, yy, niestety ten plon jest niższy. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku, o ile będą takie warunki, uda się uzyskać wyższy, wyższy plon i wejść na te e, prawidłowe tory, jeżeli chodzi o plon pszenicy. Mamy już dzisiaj wykoszone e, osiemnaście hektarów. Za chwilę będzie osiemnaście hektarów. Kończę to i wjeżdżam w kolejną pszenicę. Także na tę chwilę to, to tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.